Równo 3 miesiące temu na obiektach Ośrodka Sportu i Rekreacji ogłosiliśmy wspólnie z panem prezesem Wódeckim pomysł zorganizowania we Włocławku pierwszego półmaratonu, pierwszego tak dużego biegu ulicznego w naszym mieście. Równy miesiąc temu, 12 października, ponad 300 uczestników tego biegu wystartowało i miało okazję podziwiać nasze miasto, bo byli to nie tylko uczestnicy z Włocławka, ale duża część przyjechała do nas z innych miejscowości. Ale ten sukces organizacyjny nie mógłby się odbyć, nie byłby na pewno takim sukcesem, gdyby nie kilkaset osób zaangażowanych w jego organizację. W jego organizację zaangażowane były osoby od uczniów włocławskich szkół po prezydenta miasta, bez wsparcia którego ta impreza nie miałaby szansy się odbyć, dlatego że już rok temu pierwsze konsultacje na ten temat były i udało się przewidzieć środki w budżecie miasta na organizację tej imprezy, z których my mogliśmy korzystać, które stanowiły dla nas podstawę organizacyjną, podstawę do tego, żebyśmy mogli w ogóle zacząć funkcjonowanie. Ale to, że 302 osoby dobiegło do mety równy miesiąc temu, mogło i przede wszystkim bezpiecznie dobiegły do mety, to zaangażowanie ponad 100 wolontariuszy i tutaj szczególne podziękowania dla Centrum Organizacji Pozarządowych i Informacji Turystycznej, ale też, a może nawet i przede wszystkim zaangażowania służb mundurowych i Miejskiego Zarządu Dróg, który przez te 2 miesiące przygotowań ściśle z nami współpracował, również z policją, dbając o to, żeby zabezpieczyć czy zapewnić bezpieczeństwo i uczestnikom biegu, ale też uczestnikom ruchu drogowego, dlatego że wszyscy doskonale wiemy, że bieg ten przez 3 godziny dość mocno utrudnił poruszanie się po Włocławku. Natomiast Była to pierwsza edycja i z wypowiedzi uczestników już w dniu biegu, ale również podczas innych biegów chcemy powiedzieć, że z dumą słyszymy opinie takie, że poziom organizacyjny naszego biegu był bardzo wysoki i to też dla nas poprzeczka, by dorównać w przyszłym roku, a przede wszystkim będziemy się starać również o to, żeby tą poprzeczkę jeszcze zawiesić wyżej. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, bez wsparcia prezydenta Andrzeja Pałuckiego ta impreza by się nie odbyła, ale szczegóły podziękowań za chwilę przedstawi prezes klubu uczelnianego AZS WSHE, pan Marek Wódecki, bez którego również ta impreza by się nie mogła odbyć, dlatego że on dał to zaplecze organizacyjne, które spowodowało, że mogliśmy wokół niego budować tą rzeszę ludzi zaangażowanych w organizację naszego biegu. Proszę uprzejmie.
Dziękuję serdecznie panu Krzysztofowi. Ja chciałem tylko powiedzieć, że to, co zrobił pan Krzysztof 12 października, to był to one man show. Bieg, rozdawał nagrody, organizował, oczywiście chwilę przedtem też, także będziemy sobie teraz dziękowali. Szczególnie ja myślę, że bez tego człowieka absolutnie to wydarzenie nie miałoby nawet początku. Myślę, że koniec będzie miało za około 50 lat, kiedy pan Krzysztof również będzie startował w 50. jubileuszowym półmaratonie włocławskim i będziemy podziwiali z nieco dalszej okolicy ten półmaraton, ale myślę, że to też będzie fajna, kolorowa impreza dla nas. Tak jak powiedziałem, proszę Państwa, chciałem serdecznie podziękować wszystkim, którzy są tutaj za nami jako organizatorzy, szczególnie no, najbardziej Urząd Miasta, bez którego zapalnika i późniejszych działań absolutnie nic by się nie działo. Dziękuję panu dyrektorowi, tak po kolei widzę, panu dyrektorowi OSiR-u i pracownikom Ośrodka Sportu i Rekreacji, którzy naprawdę poświęcili wiele czasu i przygotowań nie tylko na stadionie, bo te 20 kilometrów było gdzie i co robić. Dziękuję, patrzę z boku, Szkolnemu Związkowi Sportowemu, który oprócz tego, że Ania działała mocno, również pomógł nam na trzecim punkcie odżywczym. Tam pokroił te banany nie tak zgodnie z projektami Unii Europejskiej, żeby one były proste, były nieco zgięte, dlatego zawodnicy mieli pewne problemy, ale myślę, że w przyszłym roku już zrobimy to normalnie. Chciałem podziękować jeszcze sponsorom, bez których również bez wsparcia finansowego ten półmaraton nie miałby <clears throat> możliwości, żeby odbył się w takich okolicznościach, jak się odbył. Dziękuję również Fundacji Samotna Mama, dzięki której mieliśmy co pić. Dziękuję Wzorcowni, dzięki również mieliśmy co pić, ale troszeczkę mocniej, czyli napoje izotoniczne. Dziękuję służbom mundurowym, które w tym roku spisały się nieźle, ale w przyszłym roku poprawimy się razem. Dziękuję przede wszystkim wolontariuszom, bez których ja wcześniej uczestniczyłem w imprezach dużych, światowych, tam wolontariusze mieli wielki wkład, ale tutaj naprawdę zaprezentowali się fantastycznie i dlatego im należą się szczególne, szczególne podziękowania, podobnie jak paniom z Centrum COPIT, powiem w skrócie, które poświęcały swój czas łącznie z przewożeniem z uczestników półmaratonu z dworca tutaj, także to było również bardzo ciężkie wyzwanie. Dziękuję panu prezydentowi za wsparcie i rozdawanie wszystkim tego, co mogliśmy zgromadzić. Myślę, że w przyszłym roku będzie więcej. Panie prezydencie, tak, już możemy teraz takie zapewnienie otrzymać? <laughs> Dziękujemy bardzo. Także w przyszłym roku będzie co najmniej 50% więcej. W związku z tym będzie pan prezydent o 50% czasu więcej zatrudniony przy rozdawaniu pucharów i medali. I dziękuję przede wszystkim mediom. Bez was nagłośnienie tej imprezy nie byłoby możliwe, a przez to udział takiej dużej, ja powiem, że liczyliśmy na 500 osób na początku, ale to liczyliśmy generalnie tak dla mediów i sponsorów. Tak naprawdę ja bałem się, z panem Krzysztofem rozmawialiśmy zresztą, że będzie to 100-200 osób, czyli taki przy 100 osobach to byłby taki, przepraszam, że tak to określę, taki wiejski półmaraton. Natomiast myślę, że te 300 osób to było minimum, które osiągnęliśmy i to również dzięki mediom, które we wszelki możliwy sposób starały się nam pomóc. I dzięki temu mamy 300 osób. Myślę, że w przyszłym roku 700 i na 50. kilka tysięcy przebijemy Londyn. Dziękuję bardzo i teraz proszę pana prezydenta.
Proszę Państwa, ten półmaraton, mimo że jest pierwszym biegiem, to z zapewnień wszystkich uczestników wynika, że na pewno nie ostatnim, a rozpoczyna cykl i jest takim dobrym momentem do podjęcia pewnego wątku, który nam towarzyszy już przez kilka lat we Włocławku. A mianowicie łatwo jest w tej chwili stwierdzić, że jest niesamowita zbieżność i powiązanie między jakością obiektów sportowych we Włocławku i liczbą tych obiektów, a rosnącą liczbą imprez sportowych. Jeszcze kilka lat temu o wielu imprezach nie mogliśmy nawet marzyć, natomiast ostatnie lata, które przysporzyły nam całą masę obiektów sportowych, przy szkołach aż 19, ale rozbudowa stadionu, budowa przystani powodują to, że coraz nowsze dyscypliny sportu zaczynają być na w kalendarzu włocławskich imprez sportowych. Ja wiem, że to tworzy pewne i trudności, a przede wszystkim wyzwania dla wszystkich tych, którzy zajmują się organizacją i samych imprez, i tych, którzy zabezpieczają te imprezy, bo to jest duże wyzwanie za każdym razem, ale jestem przekonany, że bez tego, co zrobiliśmy w poprawie infrastruktury sportowej, te wszystkie imprezy nie miałyby miejsca i na pewno nie byłyby rozwijane plany na lata przyszłe. Takim klasycznym przykładem jest pierwszy festiwal Smoczych Łodzi, tu mamy pierwszy półmaraton i wszyscy uczestnicy są zachwyceni obiektami i potem jestem nagabywany przez mieszkańców nie Włocławka, a tych, którzy uczestniczyli, czy to będzie impreza cykliczna, czy na pewno będą mogli w roku przyszłym przyjechać. Ale jeszcze bardziej podnoszącą na duchu, że tak powiem, wiadomością jest to, że w miarę jak rośnie zaplecze techniczne włocławskiego sportu, rozwija się również sprawność organizacyjna, techniczna tych wszystkich, którzy sportem i zapewnieniem życia tych obiektów się zajmują. Mam tu na myśli pana dyrektora i wszystkich pracowników OSiR-u. Przecież dziś to już się zrobiła z tego fabryka. Przez ostatnie kilka lat, no właśnie, ciekawostka, podwoiła się liczba pracowników, a więc zapewne pośrednio sport przyczynił się również do tworzenia nowych miejsc pracy, a jednocześnie do zmniejszenia deficytu tych miejsc w mieście. A więc fajnie nam to wszystko wychodzi, że nie tylko kładziemy złotówki w mury, obiekty, urządzenia, ale jednocześnie za tym nadążają umiejętności tych wszystkich, którzy obsługują ten sport. I tu dziękuję panu dyrektorowi, właściwie na pana ręce całej załodze OSiR-u za dużą sprawność. Tą sprawność już pokazaliście na stadionie, gdzie od lat po raz pierwszy mieliśmy mecz międzynarodowej eliminacji do Mistrzostw Świata. To jest też już ewenement i gdyby nie te obiekty, to tego meczu by też nie było, a było wspaniałe widowisko. Natomiast cieszę się bardzo z tego, że wokół tej grupy zawodowców, którzy są organizatorami, animatorami tych wydarzeń sportowych, coraz większa grupa ochotników, bo dzisiaj tak się ładnie mówi wolontariuszy, ale to są tak naprawdę klasycznie rzecz ujmując ochotnicy, którzy przychodzą z pomysłami, często uporczywie i namawiają nas do podjęcia pewnych wątków i to nie kończy się na namawianiu, ale potem czynnie współuczestniczą w organizacji imprezy. Serdecznie dziękuję wszystkim wolontariuszom, bo to tak trzeba powiedzieć, oni są solą tego przedsięwzięcia, bo przecież bez nich ta wąska grupa ludzi, którzy zawodowo się tym zajmują, nie byłaby w stanie opanować takiego wielkiego przedsięwzięcia. Ja miałem już pytania po pierwszym półmaratonie, nie tylko czy będą następne, ale czy może kiedyś dojdziemy do tego, że będzie i maraton we Włocławku. Pan Krzysztof Kukucki, tu widzę, kiwa głową i na tak, i na nie, ale sam bierze udział w pełnych maratonach, a nie w półmaratonach i może zarazi większą grupę osób i z czasem się rozwiniemy do tego stopnia, co byłoby chwalebne, tym bardziej, że różne zawody biegów terenowych już w Włocławku przecież od kilku lat mają, jest klub biegacza przecież i mają miejsce. W związku z tym no, cieszę się bardzo, że modne na całym świecie i coraz bardziej modne w Polsce bieganie, nie tylko z kijkami, ma coraz większą liczbę zwolenników. Ale jak tak słyszę to, że ja otrzymuję podziękowania, to myślę, że największe będzie otrzymać za to, że nie biegłem, bo bym pogorszył średnią czasową <laughs> tego półmaratonu. Także myślę, że to jest największa <laughs> zasługa.
Panie prezydencie, był limit także.
Dziękuję jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie i myślę, że wspólnymi siłami będziemy dążyli do tego, aby Włocławek był na mapie zdarzeń sportowych województwa, a i Polski coraz bardziej widoczny, tym bardziej, że mamy coraz lepsze zaplecze techniczne, coraz lepiej przygotowaną do tego kadrę, która trenerską, organizatorską, a więc cieszę się, bo jednak to powiedzenie w zdrowym ciele zdrowy duch nie jest bezpodstawne. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie.
I teraz nie zostaje nam nic innego, jak odznaczyć prezydenta.
Tak jest.
Bardzo proszę, panie Krzysztofie. Podziękowanie dla pana prezydenta.
Dla mnie. Za to, że nie biegłem.
Tak. Za to, że pan... <laughs> I zachęcenie do tego, żeby w przyszłym roku jednak tak. Bardzo proszę, pamiątkowy medal, który otrzymywali uczestnicy.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Tak. To nawet nie, no to już musi być, no.
Zawiśnie na szyi prezes.
O, proszę bardzo.
Jeszcze raz dziękujemy bardzo.
I teraz żonie powiem, że biegłem.
Gratulujemy.
Ja chciałem tylko powiedzieć, proszę Państwa, przy okazji tych medali, że to, co powiedziałem o tych 50 półmaratonach, to jest nie bez kozery, ponieważ ten medal został tak zaprojektowany jak puzzle, żeby co roku sobie dokładać. Także możemy sobie dokładać. Powiem, że tutaj są, tu jest 17, także panu Krzysztofowi do tych 50 będzie musiał sobie 3 takie stołki kupić, żeby to było.
No idealnie pasuje.